Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś mecz Nasusem na topie. Wracam do nagrywania po jakiejś tam dłuższej przerwie. Nagrywam już odcinki na luty, niedługo kończyć mogę czas sesji. No niestety nie zdałem pierwszych yy, dwóch egzaminów, które będę pisał na początku lutego, także powiedzmy, że trochę się zmniejszy. Ale wciąż mam jakiś zapas, bo mam, jak to widzicie, no ten poprzedni odcinek już był z tej pierwszej serii nagrywań. E, że nagrywałem tak z rzędu, teraz miałem porę przerwy i wracam. E, gram na Caitlyn, więc są ciekawie. Mam Sion na supporcie, Pantheona w dżungli. Ta linia będzie okropna do gry, tak powiem. A P to oni mają sporo, trzeba będzie Spirit Visage'a złożyć e, w Trinity Spirit Visage niego. O, tam wejdzie jakiś, tam była Caitlyn? Nie. No, to raczej damage to oni nie mają. Nawet powiedziałbym, że ten Sion zaraz tu umrze. No, myślałem, że będzie agresywnie grał, ale... Nie. No, Dexy na pewno wygrali tego invade'a. Ale nie na tyle, aby móc przejąć Red Buffa. Dobra, no jak mówię, tutaj linia będzie okropna, on będzie dyrygować szeroką linią. Nie mam momentu, nie, no, tak się nastakuje, yy, to na pewno będę w stanie yy, ten... Myślałem, czy Nasusa nie nagrać w lesie w ogóle, ale to jednak jest taki klasyczny jednak top laner. O Jesus, miał być autoatak najpierw. Ale zepsułem. Czy gdzie ona jest? Póki jej nie ma, to ja chcę zapuszować. Dobra. Wow! O. Ja ostrzegałem. Mam nadzieję, że nie oddaję killa, bo szczerze... No, ma bardzo złą sytuację, jak nie zabije tutaj. Ale chyba nie zabije. No to ma bardzo złą sytuację. Bo bardzo dużo expa stracił. To chyba... Ej! To jest scam. No tak jednego nie wezmę.
No kurde, co ten tower tak zbufowali? Że ja muszę chyba trochę być. Yy, czekaj, mam dźwięk na dwa. Tak głośno? Wezmę na jedynkę. Czy nie, zamian to jest za cicho. Dobra, nie będzie tak jak było. <coughs> No, ta wave tak się dopchnie. A nawet Kano będzie dosyć przyjemnym miejscu. A jakby tu przyszedł w ogóle ten Panteon? Tak jeden i pół H P ma. A prawda, bym tu gankiem nie przygarnął.
Udało ci się
Świetnie, jeszcze na mnie zabójstwo. Nie, co ona w ogóle robi?
Przeciwnik pokonany.
No nie, nie tego kliknąłem. A, szlak by trafił. Napcia naciumkane tych minionów tu było i nie trafiłem. Dobra, to zależy mi na stakach bardziej niż to frizowaniu czy coś. Przez range'a to i tak taki typowe frizowanie nie ma zna- głębszego znaczenia. Ja mogę zrobić kontrol Q, nieważne. Au. No a to dopchnie, żeby tu expo pozbierać. Dobra, ja bym sobie tu cofnął. Powinienem expo chyba zbierać z tych minionów. Tak, zbieram. Dobra, mam e, Trinity. Temki, zrobimy coś takiego, zrobimy coś takiego.
Przeciwnik pokonany.
I wróciłbym sobie na topa.
Sojusznik pokonany.
No jednak też nie mogę ją tak klasycznie wbić po prostu. No. No mówię, to dojechanie jej będzie dosyć trudne.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
No i spierdzielaj. Nie umiesz grać A D carry, musisz pójść topa. No też nie umiem, ale nie gram na topie. <laughs> Wywalony. Eee, biła level, a to mi się nie podoba. Ja zawsze zużywam, bo o, to jest poromane zużywa. Spierdzielaj. Dobra, żeby mnie zerki nie dzieliły. No niestety laning phase nie będzie <laughs> przyjemny i to nieważne jakie ma itemy. Dobra, nie wiem czy zdobędziemy ten First Bloodach, nie wiem kto zdobył. Oni. Uuu, to lipa. To lipa. No ale to szczęście zmieniają w patchu, ja jeszcze gram na patchu pierwszym. Mm, niedługo, no pojutrze chyba będzie. Jutro albo pojutrze. Yy, patch drugi, gdzie to zmieniają, będzie na trzy kile. Moim zdaniem dalej jest to za mało, powinno być do pięciu, ale dobra, już powiedzmy, że... Dobra, zużyłeś pasywę, to wywalone mam.
Sojusznik pokonany.
Czy ją zabijesz? Oj kurwa, chyba jednak nie zabija.
Koniec serii.
Uuu, była Diana. No ja tak nie mogłem podejść.
Sojusznik pokonany.
Do takiego sporego shutdowna. No ja się skaluję, także mam wywalone w to wszystko. No szkoda, że mam taki team A K P-kowy, co nie muszę iść Spirit Visage'a. No co mam tam kurwa pójść solo? Mogę ci pójść zwardować, ale no... A, dobra, bo ty chcesz tam wbić, no dobra.
Udało ci się zabić wroga.
Okej. Fajnie ten, bo zapomniałem, że Pantheon ma coś takiego jak R. No i udało się przejść do Void Graby. Dwa zdobyte. Przeciwnik zabity. Eee, przeze mnie, ponownie drugie zabójstwo. Eee, spoko. No to Katie też wzięła shutdowna z tego Pantheona, co nie jest zbyt przyjemne. Nie wiem, czy ja go wziąłem? Nie wiem. No, chyba, że wziąłem taka z kanona. No, wróciła. O, ja sobie pizzę. Ja sobie wiesz co, stary, ja sobie pójdę.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
Na stek.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
A mój dżungl super troszkę troluje. Nie jest to dobra informacja, bo tak naprawdę trochę z Pantheonem solo gram w gierkę. Jinx też z problemami, no też umiera.
Pustoszenie.
Mm, to bo tutaj no niestety mi się nie popisują chłopacy. W zasadzie to tylko oni zdychają, bo u nas Pantheon po tej debilnej akcji. No. Aha, no ta. O, nie polecam. O, dziękuję. No nie ma, ona musi błąd zrobić. No ona się... Nie wiem, czy tak bym nie mógł jej pogonić.
Przeciwnik pokonany.
Szkoda, że staka z niej nie wziąłem, ale co, co zabiłem ją? No, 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 oczywiście jest dżungler. Halo? No gdyby Erki nie zużyła, no tak nie wiem, czy ona by tu nie padła. Mhm. Czasami zużyłem potkę, to... E, może wiesz co, może jednak bym chciał to? Tak. Ale na szczęście zawsze dżungla musi być. Ale co zabiłem ją solo, to zabiłem. Chyba te drugiego Drake'a podchodzą, co jest oczywiście fajne, bo żeby mieć te mm, popy. To akurat bicie Pantheona nie wiem, czy było zbyt mądre. No nie było.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Koniec serii.
Dobra, nie wiem, co chłop zrobił.
Poważne uszkodzenie mózgu. Udało ci się zabić wroga.
Nie wiem, co on zrobił w tej akcji. Tak szczerze. Ale sobie umarł.
Kur... Kurwa, że wy zawsze macie tego warda?
Przeciwnik pokonany.
No spokojnie, stary. Znaczy to, co on opierdala, to akurat mi się średnio podoba. No a to już ci nie pomogę, stary.
Przeciwnik pokonany.
No i da sobie radę. Dobrze, spoczko. Czy on się poddał? Nie. O dobra, cool down, stary. Daj mi farmić. Żebyś się nie zestrał.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nice. No i mamy budki wzmocnione.
Zniszczono twoją wieżę. Seryjny zabójca.
Dzięki za ganka. dwieście siedemdziesiąt staków. czternasta minuta, także chyba taki wynik przyzwoity. Ej, nie pamiętam, który, który dawał, czy który dawał G, który dawał kwiatki. Nie pamiętam. Się na bocie pojawił.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii. Sojusznik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, nie ruszam W.
Zniszczono twoją wieżę. Udało ci się zabić wroga.
Dobra. Że many nie miałem zbyt wiele, ale start na nią starczyło.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No! Come on, what was that?
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Trochę przesadzam, wiem.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
cztery tysiące trzysta golda, mam dwa czyste itemy teraz. Nie zdążę. Spirit Visage i ocenione buty. No i świetnie, bardzo dużo pieniędzy. A ja nie sobie idę w dupie z nim. Ja się idę farmić. sto dwadzieścia dwa creepy, pięć jeden dwa. Świetna gierka. Już osiemset sześćdziesiąt pięć damage'u. A to był ten z G A, okej. Nie wiem, to niby kille, ale w sumie nie wiem, trafiałem różne, takie trochę dziwne ten action, bo mogliby go dać po prostu tylko losowo.
Przeciwnik pokonany.
A, to klatka była. Dobra, goni.
Seryjny zabójca.
No dobra. <laughs> Do widzenia. <laughs> sto golda dostali. Czas zużyli. Jest okej. No Cailtyn zbyt dobrze nie gram. Zresztą ja odważny na mnie nie ma, bo jeszcze są te budki. To też pomagają.
Udało ci się zabić.
No dzięki, że mi wlazłeś pod ekran. Dać się zabić. A dziękuję. Nie jesteś. No bo akurat aż tak bardzo mi na stakach nie, pojedynczych nie zależy. Szczególnie, że mam już prawie pięćset. To jest spoko wartość. Nie wiem, czego poddadzą, czy nie ten mecz, tak ciężko mi powiedzieć. Tysiąc damage'u. Daje się zbejtować. A, i perfect moment użyła. No, wizję ma.
Nie do powstrzymania.
No, tak sobie po prostu zabiłem.
Trupy. Bosko.
Dobra, to jest <laughs> tak to załatwiam już tak spokojnie, trzech. <laughs> Nie bądźcie uczciwi, no chociaż piątkę przeprowadźcie. A, nie zdążyłem mi dać słowa. No, damage'a na mnie nie mają. A ja mam trzy i pół tysiąca obecnie w sakiewce.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Przeciwnik pokonany.
Au.
Dwa trupy. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Legenda.
A!
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
A! Kometa mnie dobiła. Kometa mnie dobiła. Dobra. Nie wiem, idę jakieś losowe itemy, do końca nie wiem co tu, piko, co tu kupować, ale do chłopacy, no nie jestem zadowolony z tej Cailtyn.
Zdecydowanie przyspieszyłem tę grę tym pushem. jeden na dwa spokojnie zrobieniem. Jedna M F K, sześć killi, zniszczony boty. No co to da, bo przychodzi Nasus, naje, kurwa gigant chat, najebany, pojebany. I nic nie możesz bardzo zrobić. No ale najgorsze w tym wszystkim, nie? Takie kontrmechaniczne counterplayu na to no bardzo, no, no nie ma. Nie jesteś w stanie nic zrobić. trzynaście róż tylko. jedenaście Adaptive Force. Ale ogólnie już bazuję na Q pięćset pięćdziesiąt dwa. Okej, to zawsze jeden tower. To miał chociażbym go podpuszował.
Sojusznik pokonany.
No i tam się biją. Średnio mi się to podoba, bo
Seryjny zabójca.
jak tam poginą, to nie będę w stanie towera. Ale z drugiej strony, jak wystarczająco długo przytrzymają,
Koniec serii.
to się będę mógł, będę w stanie.
Sojusznik pokonany.
Już jakiś jeden idzie do mnie gagatek, ale mógł w dupie. No, masz damage. Widać. Chodźcie, chłopacy.
Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy.
Eee, <laughs> jeden na cztery nie zrobię, to. Ale wziąłem inhibitor. Znaczy nie, wziąłem towera. Wziąłem dwa kile ze sobą. M F K nie ma damage'u, miliona. Nie ma znaczenia, bo towery się oczywiście odradzają, ale mimo wszystko się śmieszy. trzynaście trzy trzy. No, mało co się sfidowałem na tej Katie, a mówiłem, że ona nie ma, że idzie gonić i będzie katastrofa, nie weźmie killa i nie wzięła tego killa. I to było ważne, bo traciłem mnóstwo expa, mnóstwo czasu. No a potem gank od Pantheona, kiedy zapuszowano i cała linia się rozstrzygnęła, całe gówno się zrobiło przez to. No to tak jest, no to nie masz damage'u, to <laughs> no pół H P zadał.
Seryjny zabójca.
A.
Pustoszenie.
Ale Pantheon ma damage.
Przeciwnik pokonany.
G G.
Przeciwnik został.
Nie ma kto bronić. No.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Koniec serii.
No, chłopacy się jeszcze bawią.
Trupy w drużynie przeciwnej.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
No ty kurde, no.
Sojusznik pokonany.
Dobra, G G, jeszcze sam już jak debil wywalił. Sam koniec, dzięki za oglądanie, na cześć.